Dobra, kolejny wyjazd, oczywiście Andrzejowy, także ludzi dużo. Dzisiaj szybkie nagranie, lecimy nad w ogóle zielony stawik, bodajże, tak mi się wydaje. Jerzyk nie pije, ale już gdzieś, no Jerzyka nie ma. Jerzyka nie ma, ale później wam go pokażę. Po piętnastu minutach widzimy gdzieś tam w oddali Andrzeja, a oczywiście Jerzyk ruszył, szuka sklepu z fajkami. Pierwsza atrakcja po prawej stronie, której niestety nie zobaczycie, ale myślę, że usłyszeć się da, a Jerzyk dalej prowadzi. Nasza trasa póki co prowadzi albo tu, albo tu, a tu będziemy na pewno. Zlazłem troszkę na boczek, żeby wam pokazać, co tutaj szumi. A szumi taki właśnie potoczek. Woda czyściutka. Nie no, wygląda to rakieta. O, i Jerzyk się pokusił. Jest i jeżozwierz. I cyk. Pierwszy balkonik widokowy. Jak wodogrzmoty, ale to nie wodogrzmoty. Szybka selfka i lecimy dalej za grupą. A co to za stanie? Można tu stać?
Nie można, nie można, idziemy.
No właśnie, no to idziemy dalej. <laughs> Żartowaliśmy oczywiście, pozwiedzamy, popatrzymy. Wszyscy tak ślepo do przodu, a powiem wam szczerze, mam nadzieję, że nie wpadnę. To jest naprawdę ładnie. O, chciałem właśnie z tej strony, bo tak ładnie te kwiatuszki wyglądają. Nagram wam kwiatuszki. Rumiankowo, zajebiście to wygląda, co? Ja to lubię i to słonko wpadające. I cyk. Jak Jerzyk traska?
A git.
Git. Zostawił swoją ekipę. Tutaj jest kierowca. O, Iwonka już się rozbiera. A słońce jeszcze nie wyszło. Żebym nie był gołosłowny, rozbiera się jak nic. Blask jaki, proszę bardzo. Jakiś jeszcze człowiek się do nas przyczepił. N- nie znamy człowieka, ale spoko. Zagada. Spoko, ale słoneczko pięknie się przybijasz. Ależ to wygląda. Posłuchajcie ptaszków.
A, już myślałem, że istnieje związek idealny, że kobieta ci niesie plecak. Aj, cholera! Chciałem wam coś zajebistego wreszcie nagrać. Nie udało się, oddała. <laughs> Oddała. No i zobaczcie, sprawdzam jaka woda. Prze- włosy muszę trochę poprawić, bo dziewczyny są. O, elegancko, eee, bajeczka, powiem wam. Nie, ty w kałuży ubrudzisz rękę, idź tu. <laughs> A, żółtego wam nagrałem. Pierwsze objawienie i zobaczcie, wszyscy stoją i zamiast patrzeć, to robią zdjęcie. A ja się upajam, ja to nigdy nie kameruję. Pierdziela, a po co mi to? Nie no. Nie no, tu jest kurde kozak tak naprawdę. O, są nawet leżaki polskie. O, a dziewczyny nagrywają jakieś pełne buty wody. Dobra, ruszyliśmy o piątej rano. Jak tam Iwonka jest? Dobrze?
Cieplutko.
No cieplutko. Jerzyk?
Herbata mocna.
E, ty, w ogóle zgadnijcie, kim Jerzyk jest z zawodu. Ja nigdy nie wiem, ja nigdy nie wiem, ale no nie wiem. Zga zga zgadujcie, nie domyślam się ni cholery.
Nie wiem, ale się domyślam.
<laughs> Żebraczek on ci nie da, zobacz jak on wygląda, kurwa. Jak on by tak dawał, to by wyglądał jak ty, bidy, nie? <laughs> Nie, ładny jesteś, morda. Morda! Uwaga, in, influ z aniołami. To dziewczyna jest, no co to ma mnie być? Z fugami już robicie zdjęcie? Ty, Andrzej, który to, który pagórek bierzemy? Ten, ten czy ten?
Który chcemy, bo na razie nie widać naszego, także który chcemy.
Artur, chcesz ze mną wchodzić?
Poważnie? To my na taki duży?
Tak.
Zdjęcie, no zrób środką, no. Ze mną to byś se zrobił, nie? No pokaż, mordek, tutaj. <laughs> Z ciotką to też bym nie chciał. <laughs> Herbatka owocowa z grejpfrucikiem za darmo, smakuje rewelacyjnie.
Nie, jak chcesz, to pij, twoje. <laughs> Ja pierdzielę, sok nawet tutaj mają malino... Malino, to nie malinowy, to jest melonowy. Cytrus, cytrynowy. Cytrynowy sok. O, idę z tą fantastyczną ekipą do góry. Oni oczywiście młodzi, to słabi, nie? Ja to już z racji wieku ma się tą kondycję. Ech. Tak jak się zachwiała po tym jednym garażu. Wczorajszym.
I to zerówce.
Niby. Te zerówki to ja... Tu taki nietypowy zielony kwiatuszek. Idziemy w górę. Nagrywałem przed chwilą tamtą chmurkę. Jak se wirowała. Zmieniała się z takiego jakby penisa moim zdaniem. Ciekaw jak to wyjdzie z jajkami. A my atakujemy albo tu, albo tu, jak mówiłem. Chodzi, że jak widzicie, jest coraz ciężej. Idziemy takim bach, bach, bach. Andrzeja nie widać. Jak tam jest? Cały czas gorzej. Ale wiedziałem, że tak będzie. To jest mechanik, on diesla odpali, ale z elektrykiem nie...
Gdzie elektryk, kurwa?
Kurde, spotkałem koleżankę po latach. Tam właśnie zasuwa. Kiedyś byłem z nią na boat trip. Na takich wyjazdach i czekam na Jerzyków. Mam nadzieję, że gdzieś tam się znowuż pojawią, żeby się na mnie nie obrazili. Takie są wyjazdy właśnie. W Polsce się nie możesz spotkać, a na Słowacji zawsze kogoś spotkasz. Niestety troszkę na widoki, można by powiedzieć, się kończą. A miejmy nadzieję, że to wszystko zdmuchnie nam tak ładnie w dół, a góra będzie piękna, słoneczna. No musi tak być.
Zdobyliśmy się na zdobycie wielkich gór. Justynę szkole pod Rohacza. Ale kurwa, morowa dziewczyna. A tutaj ekipa Jerzyka. O. Dawać jeżo zwierzę. Zobaczcie, jaki friend zrobiony. Cyk. Co jak co, ale w górach pazur musi być. <laughs> Uwaga, zaczyna się zdobywanie wielkich gór. O, cyk. Łańcuchy, na, pa, pamiętajcie trzymać się łańcucha obiema rękami. Jeden wejdzie, to dopiero drugi wchodzi. Dobra, możesz już iść. Uff, o, ciężko.
Już, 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 już jest problem.
O, kamera już od razu zasuwa.
Znaczy nie ma problemu. Damy radę.
Bez łańcucha. Nie czekaj na niego, da se radę.
Ja łańcuchów nie... Ja łańcuchów nie dotykam, bo się ich, bo one parzą.
Rękoma i po prostu wciągasz się po, po łańcuchu, dokładnie.
To wchodzimy na szlak.
Tak, no to zaraz sprawdzę. Ja to sprawdzę, bo idą poza szlakiem, ale tu już wygląda to fajnie. A, bo tu jest szlak faktycznie. Tu jest, w lewo. Więc tu i tak idziemy.
Podnoszę się,
Żeby zobaczyć więcej i to jak najprędzej.
zaczynam biec, żyję,
Żeby zobaczyć więcej w coraz szybszym tempie.
moje serce bije. Podnoszę się,
Żeby zobaczyć więcej i to jak najprędzej.
zaczynam biec, żyję,
Żeby zobaczyć więcej.
moje serce bije.
Twoje serce bije.
Każdego dnia podnoszę się, po czym upadam. Popełniam błędy, sam za nie odpowiadam. Szukam znaczenia swoich własnych decyzji. Biegnę, ale po co mi ten wyścig? Czasami mówią nam, mieliście farta, nie znacie się na żartach. Odwróci się karta, ej, mieliście
Żółty szlak. W jakich górach jesteśmy? Nie wiadomo.
Tak, szparką, szparką.
Szparką, szparką.
W szparkę, widzisz jak faceci mają źle? W te szparki się ładują. Też ciasne, też mokre.
I muszą na nie pa- i muszą na nie patrzeć jeszcze.
I jeszcze muszą patrzeć, żeby wejść. I skręcamy wszyscy w tamtą. No i powiem wam szczerze, że ja już jestem usatysfakcjonowany. Nie, nie dosyć, że kurde te żółwie doprowadziłem tutaj, to jeszcze patrzcie jaki widok.
Ja.
Ja mówi tak, na trzy, cztery.
<laughs> Ja mam drugą szklaneczkę.
Dziękuję.
Słabo to było, widoków nie ma, ale i tak jest zajebiście. Aj, widokóweczka, ja siedziałem na tamtym kamieniu, także nie było tragedii. A moje żółwie już atakują. A, Iwonka tu przyspieszyła. Momentalnie tu teraz z góry to pójdzie. Zobaczcie, jak to pięknie idzie. A te stare grzebienie to idą i idą. Młodzi to jednak młodzi. <laughs> Zjeżdża na tyłku, ale słabo idzie. Dobrze jest, dobrze jest.
Dobrze jest, a nas pochwalić.
Ach, ale wariateczka. Zobaczcie, jak kozica tutaj przeleciała, wariateczka. Koło nas na szybko. Na szybkości. Ja makaron na... Super porządź, dzieciaku. Myślałem, że będziemy, nie zejdziemy dzisiaj.
Nie, ja zawsze zejdę, ja zawsze schodzę i dochodzę.
No zawsze. A, no to dobrze. A jak se po, pojada i tak łazi, taka fajna. Fajna ta wariateczka dzikuska. Najlepsze jest to, że jak już schodzimy, to tam jakby się pogodziło i człowiek się zastanawia, czy wchodzić i zobaczyć te widoki, czy nie.
O kurwa, ty, faktycznie.
Za szybko żeśmy zeszli.
Że teraz to jest pięknie.
O, ja pierdzielę. Postanowiłem, że wchodzę jeszcze raz, bo nie było widoków, a widzę, że się odsłoniło. Ryzykuję, atakuję raz jeszcze. Uff.
Jeszcze raz łańcuchy bez popisówy, bez dziewczyn są potrzebne. W cholerę są potrzebne, bo ja już jestem zmęczony. Uff. Szczyty. Będę szczytował dzisiaj dwa razy. Uff. A jak Bóg da, to nie wiadomo, co jeszcze mnie dzisiaj czeka. Ale słońce petarda. Uff. A, nie zagadujcie mnie, bo łańcucha zapomniałem. Uff. A. Dobra, widok będzie, bo wariatka czuwa nade mną. Łazi za mną od rana. To jest wariatka, ładnie wygląda jak posąg. Zobaczcie, jak się stanęła. Zajebiście, co? Kozica na szczycie. I ja. Jerzyk, młodego żeś, młodego żeś wtedy oszukał, piątki żeś nie przybił. A patrz, a ja przybiję. Piąt. Tak się robi z małolatami. Ech. Powiem wam, że jest dobrze. O, jeszcze tylko tu, tu, tu. I ta woda jak komuś na łeb spadnie, będzie tragedia, ale nie takie rzeczy się robiło. Uff. I warto było. Drugi raz tutaj włażę. Za pierwszym razem było i zimno, i kiepsko. A teraz tabliczki są. Zobaczcie, jak pięknie. Ta skałka. O, petarda. Zobaczcie, ja tak wyglądam z tą kamerą. Tylko mnie nikt nie ogląda, a ja sam bym chętnie obejrzał. Jak widzisz, takie widoki to jak barwy szczęścia. Nie wszyscy to dzisiaj widzieli, dlatego pokazuję mojej grupie. Zachęcam do wchodzenia dwa razy. Za pierwszym razem nie zawsze pyknie, ale za drugim herbatki napić się można. Zdrowie tych, co nie widzieli takich widoków. Powiem wam szczerze, nie ma czego zazdrościć, dużo ludzi. Także nie wiem, czy warto, ale jak coś, to zerknijcie. To, żeście stracili, a ja to zyskałem. Zrobiłem parce zdjęcia, niech mają. Takie fajne, wspólne, nie wiadomo, czy to pierwsze, czy ostatnie. Zawsze lepiej mieć jedno fajne, niż żadnego, póki się kochają. A tutaj widzicie widok petarda. A dla mojej grupy jeszcze takie przesłanie, bo wiadomo, że jedni wchodzą tylko po to, żeby wejść i widoków nie muszą widzieć, a ja wchodzę właśnie po to, żeby coś zobaczyć, dlatego wlazłem tu jeszcze raz. I nie musicie mi zazdrościć, naprawdę jest petarda. Bliskie spotkanie z kozicą. Typ jej prawie z ręki daje jeść.
Ja pierdzielę. Ale przekop. Nie wierzę w ogóle w to, co tu się, co tu się odpierdzieliło. Słabo jest? A.
Dwa metry, no mówię ci.
Nie, ty tu pół metra, gdzie dwa metry?
No, metr powiedzmy, tak.
O, sika, sika sobie. Sika sobie, no. Ale jest wariatka.
Fajnie, że ona tam, stamtąd przyszła.
Ale fajnie jak ona jadła, to prawie ci z ręki, nie?
No. No wiesz, powinna uciekać, tak? Bo właśnie ludzie ją przyzwyczaili, że, ją, że ją karmią, a powinna zwiewać, nie? Bo taka jest prawda, nie?
Obserwuję tak trzeźwym okiem tą trasę. Dla tych, co to zrobili, że tak powiem, w mgle. No to kurwa, nie było wcale tak łatwo, żeby tutaj tam przejść. Wiadomo, że jak ktoś tam nie ma lęku wysokości i tak dalej, to tam pójdzie jak kozica, ale jak sami widzicie, tutaj wcale nie jest tak łatwo. I fajne są takie cyk i tu teraz w dół, żeby pójść tam w lewo. Grupa pewnie za mną tęskni, ale się nie przyzna, bo cisza taka, bez nich też powiem szczerze cisza, ale czasem fajnie, fajnie, oni odpoczną, ja odpocznę od nich. A tu nikogo teraz. Pusty szlak tylko dla mnie. Ahoj! <laughs> Super! Elegancko. <laughs> Zielony stawik jeszcze, ostatnie spojrzenie i lecimy w dół. Czym niżej, tym źródełko widać lepiej. Cały czas mówię ostatnie, ostatnie, więc nie wiem, czy to będzie ostatnie nagranie, ale wygląda to dobrze. O. No i jak widzicie, ja już sobie nie posiedzę, a może obejdę w ogóle to. Chyba, że się nie da obejść. Cholera, ile tu ludzi. Chyba się da. Myślę, że się da. O, siema leszcze. Co wy tutaj robicie? Na tej szklance?
E, nie.
Kofola.
To jest kola, wiesz?
No wiem, przecież z piwem bym nie nagrywał.
I po prawej stronie.
Iwonka, może być to? Bierzemy Ferrari. Dawaj, jedziemy. Dawaj do Ferrari. No kluczyk jest. No dawaj, wsiadaj. Kurde, jako dojce od trzydziestki kluczyk, zobaczcie. W trzydziestce taki był.
No to na gwoździa się to pali.
I py. I bru, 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 uwaga, uwaga tam dziewczyny. Przy okazji jeszcze żeśmy się wybrali na taką <coughs> spacerek wokół jeziorka. Sieklawica i słoneczko. Petardinho wypadł. No i teraz chwila prawdy, bo żeśmy się spóźnili, mieliśmy być o szesnastej, a jesteśmy szesnasta czterdzieści. Czy nasze auto będzie? Nie wiadomo. Ale już widzę, że skoro nie ma za dużo kierowców, to o, ci się spóźnili w ogóle na autobus, to mają przesrane. Nie, jest, je, jest auto, będzie dobrze. Jest kluczykowy. Także zachęcam do wyjazdów z Andrzejem, trzymajcie się.